Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dostałem, słuchajcie, kosztorys i chciałem Wam pokazać, ile będzie kosztowała naprawa samej klapy. No, proponuję sobie tak w tym momencie przez chwilę zastopować filmik, zastanowić się, ile może kosztować naprawa samej klapy. A naprawiana będzie klapa nowa, ta listwa to jest plastik, ta listwa tu też pękło to sreberko, czyli klapa, listwa, listwa. W związku z tym napisy muszą być przeklejane, daje się nowe. I od środka cały ten plastik, kawał po prostu czarnego plastiku, też pękł i on też będzie naprawiony. Oprócz tego będą przeklejać szyby i tak dalej. Tu też jest jakaś tam cena, no i nie znam dokładnie, ile będzie kosztowało pomalowanie, no ale pi razy oko. Więc uwaga, naprawa samej klapy to jest około 10 tysięcy złotych. Niezły szok, nie? Sama goła klapa 3100 zł. To pudło czarne, ta osłona od środka 1100 zł. Ta listwa górna 1000 zł. Ta listwa dolna 1560 zł. Napisy, nie wiem, czy dobrze odczytałem, ale chyba tak, 360 zł oba. Zamek. No, zamek się dzieli na dwa. Tutaj włącznik, no i w ogóle cały zamek. Więc cały zamek 800 zł, a sam włącznik 400 zł. Łącznie 1200 zł. Oprócz tego są jakieś tam bajery, spinki i tak dalej, właśnie przeklejanie szyby, więc ten koszt będzie chyba jeszcze wyższy. Więc w samych tych częściach, co wymieniłem, to jest 8300 zł, słuchajcie. I to jest chyba netto, ale nie jestem pewien. Tak mi się wydaje, że to jest netto. Plus właśnie malowanie, składanie i tak dalej, przeklejanie szyby. Także prawdopodobnie to jest dobrze ponad 10 tysięcy złotych. W kolejnym odcinku Wam nagram, ile kosztuje naprawa zderzaka. Dzięki, trzymajcie się.